Cześć, witam w kolejnym odcinku naszej serii Minecraft Pocket Edition. Jest to drugi odcinek, w którym dzisiaj już zbudujemy sobie domek. Tak. Dobra, włączmy sobie nasz świat. Poza odcinkiem zebrałem trochę rzeczy, jak tu widzicie. Wełnę mam, łóżko zrobię, trochę kamienia, narzędzi, no i drzewa. Sadzonek, piasku, no i jeden węgielek znalazłem. A tutaj właśnie chcę przetopić, żeby otrzymać węgiel drzewny. Taki trik. Weźmy sobie trochę tego, zróbmy. Tutaj wsadźmy. No dobra, weźmy sobie może z połowy wystarczy. No dobrze, weźmy sobie teraz tak. Tutaj zrobiłem sobie teren na nasz domek. Kurczę. To mi życie było, ale to szczegół. Mały szczegół. Tak, yy, sobie łóżko i yy, <laughs> skrzynkę. I to wszystko mamy tutaj i tu. No dobra. Yy, postawmy sobie. Yy, wsadźmy. Yy, dobrze, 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 dobrze. Muszę wygodnie usiąść. No dobrze, tu już nocy nie ma. Tutaj zamierzam zrobić takie wejście kamienne, takie schodki na dół. Już trochę terenu widziałem, więc wiem co i jak. No dobra, tutaj tak, weźmy sobie, weźmy sobie, weźmy sobie, o, wszystko cztery, nie, tutaj jeszcze. Yy, to już się nie odzywam i buduję domek. A wy patrzcie, no tak, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nie, to nie tutaj, kurde. Yy, dobra. Yy, czekaj, to tak, tak, raz, dwa, trzy, trzy. No taki za dużo nie będzie, ale będę się starał z każdym odcinkiem go ulepszać. No tak, będę się starał, ale oczywiście yy, <laughs> nie wiem, jak mi to wyjdzie. Już yy, mam go w planach, chociaż nie wiem, jak mi wyjdzie naprawdę. Tak, teraz tak, tutaj wszystko i tak. No nie, tak tego nie lubię, jak gdzieś mi się indziej postawić, bo muszę teraz tak zbierać. No, widać, widać, wi widać, wszystko widać. Dobra, tu patrzę na kamerę.
Trzy. Okej. To takie trochę, no nie. Takie trochę nad, mało się wydaje, ale na razie takim wystarczy. Tu się postawi łóżko, to takie tam bzdety. Później spróbuję go ulepszyć trochę tak, to albo to zniszczę, albo tak go, nie, chociaż tutaj mogę trochę zniszczyć, później to trochę powiększę, ale to już może poza, poza kamerą, poza wizją. Nie wiem, to dobra. Tu będą, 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 będą okna, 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 okna. Tak, tu będą okna. Tak, do, dobrze słyszycie, tu będą okna, dobrze słyszycie. No kurczę. Jest. <laughs> No dobra. Tutaj sobie zbudujemy. Tak. Nie, za nisko. Kurwa. No nie to do cholery jasnej, no nie no. Wszystko mnie to naprawdę czasami już mnie przerasta. Tutaj. Tak. Um, tam pociągnę tu i tak tu. Okej, dobra, to już tak zostawię. Eee, to jeszcze trochę. Już pięć tylko? No to już siedemnaście. No, piętnaście. Weźmy sobie drugie już stwórzmy. No potrzebuję, potrzebuję okien, okien, okien potrzebuję. Weźmy sobie to, co nam się stworzyło. osiem, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Zobacz, jak się nagrywa. Chyba dobrze. Chyba jest okej. Eee, tutaj chciałbym już podłogę, ale nie mam łopaty. No tak. Ten odcinek powiedzmy będzie około dziesięć minut. Zobaczę, jak szybko zbuduję dom. Zależy, jak szybko mi pójdzie z tym budowaniem domu. Zależy, zależy. Zależy, zobacz, zobaczymy, zobaczymy. W następnym odcinku chciałbym zbudować jakąś może kopalnię. Też nie wiem, czy mi się uda, ale kopalnię chciałem stworzyć. Kopalnię i spawner. No, wiem, o co chodzi, ale może wy nie wiecie, ale spawner mobów. Taką wieżyczkę spadają z niej, przy taką ciszę.
Następny odcinek y, pojawi się jutro. No powiedzmy, że jutro się pojawi. Tak, jutro. Pojawi się jutro. Mhm, co tu byście powiedzieli dla was? No, na razie takich newsów nie mam. Aha, będzie nowa wersja, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Yy, jakby jeżeli będzie możliwość, wstawię pod nowym filmikiem, pokażę wam, yy, no po prostu ją zrecenzuję nową wersję. Mówiąc tak wprost, tu będzie tak raz, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chcę dwa, będzie cztery, raz, dwa, tu i tu i tu i tu, dobra. Czyli już mam zaznaczone, tutaj. O, i będzie równe. Akurat dobrze wyszło, chociaż tego nie liczyłem w ogóle. To nie wiem, czy dobrze widać, może tak, pochylę trochę. Chociaż, no, przybliżę trochę, dobra. Może jakoś nie jest najlepsza, ale liczy się to, że nagrywam dla was. Yy, <laughs> myślę, że tak o. Będzie jedno okno, drugie. Nie, jak to będzie wyglądało. No i będzie tak o. No już jest okienka, jest okienka. szesnaście, no nie, nie do końca. Okej, trzydzieści dwa. No może starczy. Zobaczymy, zobaczymy. Jakby się pytali, to już jedną noc przeżyłem. I to zacząłem odcinek na początku drugiego dnia, więc się nie dziwcie, że tak długo jest dzień. No i to mi wyszło. Tu mi nie wyszło. Fajne, jakoś fajnie wyglądać. Powinno jakoś fajnie wyglądać. No, na następnego odcinka przygotuję surowce, żeby zrobić tutaj takie ładne, we-, znaczy ładne, fajne wejście. Aha, już jest noc. Fajne wejście i przygotuję narzędzia do kopania kopalni. No to trochę głupio zabrzmiało. Kopanie kopalni. No, już można. Już, już nie można, można, nie można, można, nie można. Można, nie można. Już coś się położyć. Można. <clears throat> Okej. Jesteśmy z powrotem. Yy, tutaj. A nie, to już wszystko. No dobra. Yy, czyli, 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 czyli to już, to już, to już, to już, to już, to już. No jeszcze osiem, do końca. Albo jeszcze do końca niech pójdzie. Yy.
Myślę, jaki dach zrobić, zrobić i tak sobie myślę, że zrobię jednak z desek. Jednak zrobię z desek wszystko po trzydzieści. Jednak zrobię z, de z desek, Matko Boska. Jednak zrobię z desek. Jednak zrobię z desek. Okej. Lampy powinny być, bo stworzyłem, mam. <laughs> No robię sobie że tak tutaj dwie, tu dwie. Mm, tu. Tu. I tu jedno, tu jedno, tu jedno, tu jedno. No i tak zostało dziesięć. Jak to może wygląda? No, tak żebyście wy widzieli jeszcze. Kurczę. Mm-hmm. Nie widzicie. O, tam jest nasz domek piękny. To ja robię cięcie i na razie. Już wróciłem. Musiałem na chwilę zrobić <clears throat> cięcie, bo e, ktoś dzwonił do telefonu. Musiałem odebrać, sorki. Tutaj już usunąłem swoje rzeczy, które miałem, łóżko, e, no, no takie tam, nie chcę mówić. I tu umieściłem tak łóżko, skrzynkę i taką kuchnię. To było w tym odcinku na tyle. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapkowania. Zapraszam na stronę w w w kropka minecraft kropka pe kropka l, którą umie-, który link umieszczę w opisie filmiku. Następny filmik to będzie budowanie jaskini i no może jakiegoś magazynu. I tutaj takiego wejścia. Zapraszam również na kanał, ym, na kanał, który podam w opisie, akurat nie pamiętam. Za to przepraszam, ale spróbuję w następnym odcinku zapamiętać. To, to nasze, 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 nasze dzisiejsze wykonanie naszego domku. Tutaj o dwa okienka wejście. Nie jest zbyt taki duży, ale zawsze jakiś. No to ja się z wami żegnam i na razie.